No to teraz przeostrz, proszę pana. I to da wam thick it or it, thick it, stick it. Okej. Nie mogę złapać. O, jest. Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj będzie film mocno podsumowujący i zbierający wam wszystkie informacje, jakie musicie wiedzieć i na temat pięknego układania brwi. Powiem wam o produktach, wszystkich tych mydełkach, woskach, w ogóle tych do laminacji, żelach, klejach, w ogóle będzie wszystko i to będą produkty, można powiedzieć, takiej nowej generacji. Niekoniecznie one będą nowością, chociaż część z nich jest, ale to są produkty, od których możemy wymagać tego, że nasze włoski na brwiach ułożą tak, żeby potem się do wieczora nie przejmować tym. I powiem wam, jakie są różnice między tymi produktami i co robić, żeby te produkty się was słuchały. Najpopularniejsze ostatnio, czyli mydełka, a tak naprawdę woski. Nie wiem, czy zauważyliście, ale część tych produktów jest nazywana mydełkami, a część woskami. I tak kosmetycznie rzecz biorąc, to są woski. One są konsystencji jak taki gęsty żel. No właśnie, to jest w stanie wyschnąć tutaj, jeśli nie zamkniemy tego dobrze, ale to są produkty, które, można powiedzieć, nie zastygają w stu procentach, tak jak na przykład kleje. To są produkty, które ostatnio też zostały wypuszczone w wersjach kolorystycznych. Oprócz przezroczystego mamy taki na przykład czarny. I to nie jest czarna puszka, tylko ten wosk jest czarny. Chcę zwrócić jeszcze Waszą uwagę na mydełko Apolka. Zobaczcie, ono jest całkowicie przezroczyste, jest po prostu zamknięte w czarnej puszeczce, co sprawia, że nie widać, żeby ta formuła się w jakiś sposób brudziła. Ogólnie ono mi się nie brudzi, zobaczcie, to przezroczyste jest naprawdę czyste, no ale wiadomo, że to może być taki dodatkowy, dodatkowa fajna cecha dla niektórych z nas. Jeszcze uzupełniając to rozróżnienie między woskiem a mydełkiem, no to mydełko to jest produkt, który jest w formie stałej i aktywujemy go wodą i wtedy tak naprawdę jest tym mydełkiem. Będę posługiwać się obiema nazwami naprzemiennie, ale chciałam Wam to dokładnie wytłumaczyć. No i chcę po prostu przyjąć te nazwy, które przyjęli producenci i tyle. To myślę, że będzie najłatwiejsze tutaj. Chciałam wyróżnić trzy na pewno mydełka. To z Mexmo, z Claresy to czarne oraz Apolka. To są ogólnie produkty z bardzo krótkim składem, bardzo prostym składem. To po prostu jest przezroczysta, przezroczysty, gęsty e, żel, który, który ma się kleić, ma być lepki i lekko zastygać. Zauważyłam, że mydełko z Apolki jest odrobinę mocniejsze niż z Claresy czy Mexmo, ale ciekawą opcją jest właśnie używanie mydełka czarnego. I już Wam pokazuję też, jaka jest między nimi różnica i jak się posłużyć tym produktem, żeby wszystko poszło Wam gładko i przyjemnie. Wiele z Was robi brwi po makijażu całej twarzy. Jeśli tak robicie, to starajcie się nie wprowadzić w samą brew bardzo dużo produktu mokrego, a jeśli już jakiś tam macie, to przypudrujcie też tą brew, bo jeśli ona jest mokra, to produkt tego typu ani nie spełni dobrze swojej roli, ani dobrze nie przyklei tych włosków, może wam się tam rozbaźgać i zrobić takie w ogóle wielkie bagno. Jeśli jednak tego pudru tam coś tam będzie niewiele, to, to nie będzie problemu. Po prostu spróbujcie dwiema drogami, tą swoją standardową, ale też wtedy, kiedy robicie brwi na początku, czyli na samym początku makijażu, kiedy twarz jest goła i po prostu nic nie macie w tych okolicach oczu, czoła i w ogóle. Nabieram na spiralkę niewielką ilość mydełka, a następnie wczesuję produkt pod włos. Kiedy jest on dobrze rozprzestrzeniony i całe włoski są oklejone, to wtedy zaczynam przeczesywanie w kierunku, w którym po prostu chcę, żeby one były ułożone. Następnie palcem lub paznokciem dociskam je, można powiedzieć tak spłaszczam w kierunku, w którym chcę, żeby były. Jeśli chodzi o czarny produkt, no to zobaczcie, on ma bardzo dużą przezroczystość w sobie i zostawia naprawdę niewiele tego koloru, ale uważam, że ten efekt jest perfekcyjny, jeśli potrzebujecie ochłodzić kolor waszych brwi. No to mydełko jest po prostu strzałem w dziesiątkę. Także nie bójcie się czarnego mydełka, ono wam tylko delikatnie ten kolor stłumi. Jeśli macie zbyt może opalone słońcem brwi, takie, że takie pomarańczowe tony w nich wychodzą i chcecie je złagodzić, to to czarne mydełko po prostu zrobi wam robotę jak złoto. Jakie są plusy używania tego produktu? Po pierwsze, w bardzo ładny sposób nabłyszcza włosy. One się jakby nie świecą, ale ładnie błyszczą, tak jak byłyby zdrowe. Drugi plus mydełka slash wosku to to, że jest to produkt dość intuicyjny. Łatwo jest wyczuć ilość um, tego produktu i też nie ma tak, że macie bardzo krótki czas, żeby go użyć, albo musicie odczekać jakiś czas, żeby ten wosk stał się lepki. Jest on bardzo łatwy w użyciu, nawet za pierwszym razem. Ważną cechą tego produktu jest to, że mimo że jest on przyjemnie klejący, bo tutaj tego szukamy, to nie potrafi on aż tak mocno ujarzmić włosów, które chcecie skierować w bardzo mocno innym kierunku niż ich naturalny wzrost. Czyli nie pozwoli Wam osiągnąć perfekcyjnego efektu niczym laminacja, ale jest totalnie wystarczający dla osób, które chcą zaczesać swoje brewki w bardzo podobnym kierunku, w którym naturalnie te włoski rosną. Jeśli jednak macie super, wiecie, takie proste, tutaj idą Wam w bok brwi, a Wy chcecie na sztorc, to mydełko może być za słabe. Plusem, a zarazem minusem, to zależy jak na to patrzycie, tego produktu jest to, że yy, On jest cały czas plastyczny. Na przykład jak macie grzywkę, to ta grzywka będzie Wam odklejać te włoski. Więc wszystkie jakieś takie tutaj dotknięcia i tak dalej będą sprawiały, że one mogą pojedyncze jakoś tam sobie odstawać. Ale taki bardziej naturalny efekt właśnie, taki bardziej żywy efekt właśnie, nie... I, i, i to nabłyszczenie może akurat być strzałem w dziesiątkę dla tych osób, które właśnie szukają takiego naturalnego efektu włosów, które mają błysk i tylko leciutko pomagamy im się skierować w odpowiednią stronę. Jeśli jednak szukacie czegoś mocniejszego, to jest. Mamy tak zwane kleje, żele dające efekt laminacji. I mam tutaj trzy. Jeden z Hean i dwa z Claresy. I już Wam mówię też, jakie są między nimi różnice. Każdy z nich ma bardzo spoko cenę, ale każdy z nich jest produktem, który jest trudny, bo sama kiedy używałam pierwszy raz tych produktów, to popełniłam mnóstwo błędów, naprawdę. I teraz Wam dokładnie opowiem, co zrobić, żeby one się Was słuchały, żeby były narzędziem w Waszym ręku. Pierwsza ważna czynność to otarcie szczoteczki ze zbyt dużej ilości produktu. Tutaj potrzebujemy tego kleju naprawdę mało, bo wbrew pozorom jak dacie go dużo, to Wam się nie będzie chciało przykleić. Wczesujemy klej pod włos. Czekamy teraz około dwadzieścia sekund. Naprawdę to jest super ważne. Tak samo jak czekanie z klejem e, lateksowym do przyklejenia rzęs. To tutaj tak samo z klejem do brwi. I po tych dwudziestu sekundach zaczesujemy brwi zgodnie z kierunkiem, w którym chcemy, żeby one po prostu były skierowane. I tutaj możecie polecieć bardzo hardkorowo. Od razu jak zakończymy tą czynność, to wygładzamy paluszkiem włoski. I kiedy robicie tą czynność, to ten produkt powinien być prawie że zastygnięty, ale tak jeszcze ostatnie powinien mieć momenty lepkości. Więc wyczujcie to, bo jeżeli teraz dotykacie, a ten produkt jest nadal taki bardzo lepki jeszcze, to znaczy, że za szybko. To znaczy, że to jeszcze nie jest czas. Poczekajcie jeszcze chwilę i dopiero wtedy wygładźcie palcem, bo jest zbyt mokro i puści Wam część włosów. No i jak tak zrobicie, a nałożycie ten produkt na gołą twarz, właśnie jak te brwi zrobicie przed tutaj ryjkiem, no to mur beton. Możecie trzeć pod włos, a one się nie ruszą w ogóle. Będą takie po prostu jak przy, przy, przyklaszczone. One są już, on, one nie mają wyjścia. One tak zostaną, póki nie umyjecie. Ważną cechą tego produktu, odmienną od y, wosku slash mydełka, jest to, że brewki są tutaj matowe. To niekoniecznie jest plus, niekoniecznie jest minus, to, to wszystko zależy tutaj, jakie macie preferencje. Plusem jest to, że to są właśnie brwi na beton, czyli jak macie grzywkę, wiatr, no cokolwiek się dzieje, czy pocicie się mocno, jakieś, no w ogóle nie wiadomo, jakie historie, One się będą naprawdę trzymać. Minusem jest to, że produkt nie jest intuicyjny i trzeba nauczyć się go stosować. Warto też zmienić kolejność dla niego makijażu, czyli naprawdę mieć tutaj e, golutko na brwiach, najpierw zaczesać te brewki e, i właśnie wtedy tak sobie porządnie tutaj wszystko przykleić. Nawet jak po tym dacie odrobinę na to podkładu, to nic nie szkodzi, nic nie powinno się też za bardzo ruszyć. I znów to nie są skomplikowane produkty, jeśli chodzi o technologię i o skład, bo to jest po prostu mocny klej, tylko wiecie, no, dostosowany do tego, że można go stosować na twarzy, w pełni bezpieczny. Nie zauważyłam większych różnic między tym niebieskim, Boże, teraz tak muszę stać, między tym niebieskim z Claresy a Hean. One są bardzo podobne, jednak ich grzebyczki są inne, bo zobaczcie, ten, ten niebieski klaresowy ma ten taki krótki grzebyczek standardowy, nie silikonowy i on wyciąga za dużo produktu, ale super przeczesuje brwi. Wolę ten standardowy grzebyczek do przeczesywania brwi niż te silikonowe. Więc widzicie, z jednej strony jest to plus, z drugiej minus. Trochę się nasiłujecie, bo trzeba mocno, mocno obetrzeć ten aplikator, ale z drugiej strony fajnie układa. A tutaj w przypadku dwóch pozostałych e, aplikatorów one idealną ilość produktu wyjmują, e, no ale przez to, że są silikonowe, to nie suną tak, e, można powiedzieć, delikatnie po tej naprawdę wrażliwej okolicy oczu. Więc tu już musicie same, sami wybrać. Jeśli chcecie efekt fajnie utrwalonych, zaczesanych brwi, ale no nie chcecie takiego hardkorowego kleju, jak te, o których Wam przed chwilą mówiłam, to N Y X ma bardzo fajną propozycję. To jest ich już stary produkt, bardzo lubiany, po prostu The Brow Glue się nazywa i niedawno wypuścili wersję z kolorem, którą ostatnio nawet źle przetestowałam, bo kurde, testowałam na cały makijaż. A kleje, słuchajcie, muszą mieć po prostu gładką, suchą skórę. No musi, musicie na czy-, czyste brwi, czystą mordkę, bez nadmiernej też ilości jakiegoś kremu nawilżającego, a nie daj Boże, kurczę, filtra. Po prostu no, wymyjcie ten kawałek. Coś za coś, po prostu nie można mieć wszystkiego. Minusem tego przezroczystego w przezroczystej tubce jest to, że no właśnie, bardzo łatwo nam ta formuła mętnieje w środku, jeśli trochę zanieczyszczenia, czyli czytaj naszego naskórka, ale też makijażu, pudru tam się do środka dostanie. Wersja z kolorem jest bardzo lightowa. Słuchajcie, ja myślałam, że tego koloru będzie więcej. Dla mnie to było trochę rozczarowujące, próbując ten produkt. Ten kolor jest ledwo widoczny, ale też rozumiem, że dla wielu osób, które mają swoje brwi bardzo fajne, ale chcą wzmocnić kolor albo nadać konkretnego, konkretnej tonacji swoim włoskom, to tutaj odnajdziecie się bardzo w tym produkcie. Teraz mam dla Was produkt też z N Y X-a, który jest bardzo wyjątkowy, którego stosuję po prostu od lat i który tutaj totalnie w tym filmie zasługuje na swoje miejsce, bo moim zdaniem nie ma sobie równych, więc jeśli potrzebujecie jakiegoś takiego zaczesania, ujarzmienia brwi, ale nie chodzi Wam wcale koniecznie o jakąś taką mega hardkorową laminację, ale chcecie, żeby tam było więcej objętości, więcej tego kolorku i tam żeby, mm, tak wiecie, takie, takie, że, takie lepsze brwi, to jest na to rozwiązanie. I to da Wam Thick It, Stick It właśnie od N Y X-a. To są po prostu niesamowite żele, bo możecie potraktować go bardzo delikatnie, wyłożyć niewielką ilość, zaczesać brewki, cieszyć się z delikatnego efektu, ale to jest najbardziej wszechstronny produkt moim zdaniem, bo nim też możecie zrobić efekt prawie jak laminacji, bo on jest lepki sam w sobie. I możecie tych włosków nie przyklepywać i wtedy naturalne i puchate są brwi, ale możecie je równie dobrze doklepać yy, paluszkiem i będziecie mieć cudowny efekt jak po laminacji. Teraz bardzo mocny zawodnik. Got to be Glued marki Schwarzkopf. I tak, to jest produkt normalnie do, do włosów, no ale wiecie, to też włosy, nie? Może najpierw skupię się na tym, czyli na wersji Got to be Glued do brwi, który moim zdaniem jest nieudany. On nie potrafi tego, co ten, jakby nie, dos- nie, do, nie doskakuje mu do pięt. Jakby produkt miał pięty, dobra, nie, nie doskakuje mu do zatyczki. Nie jest w stanie. Mm-mm. Plus jest trudno dostępny, a to jest w każdej drogerii. I ja na ten produkt z powodzeniem od lat kleję peruki. Z jednej strony on jest bardzo odporny, bardzo mocny. E, ludzie robią irokezy z włosów z niego, a z drugiej strony łatwo go zmyć, wiecie, olejkami czy płynem micelarnym. Nie ma z tym problemu, więc mimo że jest mocny, to nie nadwyręża, wiecie, waszej twarzy, waszych włosków, jeśli chodzi o demakijaż. Żeby się nim posłużyć, bierzemy jego niewielką ilość na aplikator, czyli na malutkie czesadełko. Wczesujemy produkt pod włos, no i następnie przeczesujemy w naszą stronę, w tą, którą chcemy, żeby były włoski i przy, <laughs> przylizujemy palcem, tak jak zawsze. Ten produkt może Was lekko bielić, zwłaszcza te osoby, które mają ciemniejsze, bardziej gęste włoski. To jest jedna rzecz. Druga tutaj rzecz, druga gwiazdka jest taka, że koniecznie zetrzyjcie jego nadmiar ze skóry, bo jeśli potem rozprowadzacie podkład korektor, to on może Wam złapać więcej produktu i będziecie mieli ciasto, plamy w ogóle.
Bebe, fuj fuj. No i gwiazdka kolejna jest taka, że to jest naprawdę mur beton. Wiele osób, które e, pracuje w dragu, to właśnie na ten produkt, e, to po prostu zna ten produkt bardzo dobrze e, i też na niego klei brwi, klei, mm, e, klei właśnie peruki, e, utrwala włosy, żeby leżały na płasko, więc to jest taki mur beton, że koniec. No minusem jest to, że no ta tuba w ogóle nie jest poręczna, no i ten, ten, ten dzióbeczek, on się zawsze brudzi, zawsze po prostu wygląda ohydnie. Nawet jak co kilka, um, co kilka użyć go po prostu myjecie, no to to się zawsze tak zafafluni, nieważne co. Fajną opcją jest też wersja mini tego produktu. Jak jestem za granicą, to zwykle kupuję. Nie wiem, czemu u nas nie ma, fajnie by było, jakby było, bo wiem, że ten produkt wiele osób używa i on jest naprawdę bardzo popularny przez swoją właśnie moc. Przez swoją moc, a zarazem właśnie to, że się da zmywać, nie trzeba, wiecie, potem w oleju siedzieć godzinę, nie? Czy coś takiego. Nie byłoby tego filmu bez mojego ukochanego mazaczka do brwi z N Y X. Tyle lat minęło, a nadal nie znalazłam lepszego produktu niż ten. Żadne nawet tam Anastazje w ogóle nawet nie próbujcie. Te N Y Xowe są najlepsze. Są idealnie półprzezroczyste i mają cudownie precyzyjny, cieniutki, woskowy aplikatorek. Jesteście w stanie tym produktem dorysować sobie pojedyncze brewki, jak po prostu niczym innym. To jest po prostu majstersztyk, gotowy, perfekcyjny produkt. Zużyłam ich już wiele, mam ich wiele i czasami zdarza się, że niektóre tak jakby plują, za dużo tej formuły wypuszczają. To trzymajcie je wtedy pędzelkiem do góry i wytrzyjcie ten nadmiar. Czasem im się tak robi, więc jak tak wam się trafi, to, to też nie panikujcie, da się uratować taki produkt. No. Także tak, no to jest naprawdę moje, moje serce, moja cudowność naprawdę ogromna. Jeśli wam się ten film z takim mega podsumowaniem i całym tym samym, pełnym, pełnym po prostu nauki, produktów, porównania tego wszystkiego, jeśli wam się podobał, to dajcie kciuka w górę i dajcie tam jakiś komentarz dla zasięgu, napiszcie coś, coś miłego albo emotkę wstawcie. A tutaj macie inne filmy, które mogą was zainteresować. Śmiało, klikajcie. Do zobaczenia!